Cześć, witam Was wszystkich w moim kolejnym poradniku. A więc tym razem na prośbę widzów pokażę Wam, jak streamuję live na YouTube za pomocą programu O B S. Program O B S jest programem darmowym, więc możecie go pobrać dowolnie z internetu. Ja już program O B S mam otwarty, tak więc zajmiemy się jego wstępną konfiguracją. Nie będziemy się zagłębiać w każdą opcję szczegółowo, pokażę Wam tak na szybko, jak streamować live na YouTube. A więc na początek musimy dodać sobie sceny. Dajemy prawym przyciskiem myszy i wybieramy dodaj sceny. Tak, możemy nazwać sobie nasze sceny, ja zostawię tak jak jest i dajemy OK. Następnie musimy y, zrobić tak, aby program przechwytywał obraz naszego pulpitu. Tak więc wybieramy prawym przyciskiem myszy y, na kolumnie źródła obrazu, wybieramy dodaj, a następnie przechwytywanie programowe. Tak, przechwytywanie programowe jest to przechwytywanie obrazu naszego pulpitu. Ja sobie to nazwę pulpit, tak aby wiedzieć. E, możemy tutaj dowolnie e, konfigurować przechwytywanie pulpitu, możemy przechwycić tylko i wyłącznie dane okno, na przykład przeglądarki, możemy zaznaczyć, czy ma być przechwytywany kursor myszki i tak dalej i tak dalej. Tak więc e, po konfiguracji dajemy OK. Tak, jak widać, został nam dodany pulpit do źródeł obrazu. Możemy również dodać tutaj sobie jakiś tekst do naszego pulpitu, tak więc wybieramy prawym przyciskiem myszy, dajemy tekst, nazwiemy sobie go tekst tak jak jest i możemy wstępnie go tutaj skonfigurować. Możemy wybrać czcionkę naszego tekstu, roz-, rozmiar czcionki, ja sobie wybiorę pięćdziesiąt, czy czcionka ma być pogrubiona, czy też nie, ja sobie ją pogrubię i wpiszemy sobie jakiś tekst, na przykład siemaneczko. Tak, po wpisywaniu tekstu możemy dać OK. Sobie odznaczymy to na razie. Tak, ja, jeśli mamy już dodane przechwytywanie pulpitu oraz dodany jakiś tekst, możemy wybrać sobie podgląd streamu, tak więc wybieramy rozpocznij podgląd. Jak widać, na razie jest czarny ekran, ponieważ wszystkie źródła obrazu zostały odznaczone. Ja sobie na początek zaznaczę pulpit. Jak widać, jak widać, widać mój pulpit, tak fajnie powiedziałem. Następnie dajemy podgląd również tekstu, tak jak widać on został dodany gdzieś w rogu. Możemy go dowolnie przesuwać, dajemy edytuj scenę na tekście i możemy dowolnie go ustawić w jakiś tam róg ekranu, tak. Tak więc to by było na tyle z przechwytywania, z przechwytywania obrazu i dodawania jakiegoś różnego rodzaju napisu. Możemy tu również dodać jakieś, jakieś yy, zdjęcia, pokazy slajdów i tak dalej i tak dalej. Ja Wam pokażę tylko i wyłącznie to, co ja wykonuję na, na swoich live'ach. Dobra, na razie zakończymy podgląd. Yy, Następnie wchodzimy w ustawienia O B S a.
I pokażę Wam takie trzy najważniejsze zakładki w ustawieniach. Tak więc pierwsza zakładka to zakładka obraz oczywiście, tak. Możemy tu ustawić rozdzielczość, rozdzielczość streamowanego obrazu. Ja mam wybraną rozdzielczość H D, aby obraz na YouTubie był na cały ekran ładnie, pięknie. Możemy wybrać tu również klatki na sekundę, no ja mam wybrany standardowo trzydzieści, tak. A więc po konfiguracji obrazu przechodzimy do zakładki dźwięk, tak, możemy tu również wybrać domyślne przechwytywane urządzenie. Ja mam wybrane domyślne, czyli to są pewnie dźwięki systemowe. Możemy również wybrać tutaj nasz mikrofon, jeśli mamy jakiś mikrofon z kamerki albo z czegoś innego. No ja mam wybrany standardowy mikrofon, tak. I teraz mamy najważniejszą zakładkę, czyli, czyli ustawienia streamu. Mamy zakładkę streamowanie. Jak widać, trzeba tutaj wybrać serwer oraz klucz streamu. Tak więc od razu mówię, żeby streamować O B S-em na YouTubie trzeba posiadać funkcje partnerskie, tak musimy należeć do jakiegoś partnera. I teraz pokażę Wam, jak, jak skonfigurować serwer oraz klucz streamu. Tak, wchodzimy na nasz kanał YouTube, wybieramy menadżer filmów. Następnie tworzymy nowe wydarzenia na żywo, naciskając y, opcję wydarzenia na żywo. Jak widać, nie ma nadchodzących wydarzeń. Klikamy nowe wydarzenie na żywo. I tak o, tutaj wstępnie je konfigurujemy, nadajemy tytuł. Ja sobie dam, nie wiem, polecam kanały, czy coś ten deseń. Następnie możemy wybrać początek oraz koniec live'a. Ja sobie zostawię na razie tak, jak jest. Akceptujemy warunki. Wybiorę sobie, aby live był na razie prywatny, bo to tylko i wyłącznie na życzenie widzów. Do poradnika tworzę tego live'a. I dajemy utwórz wydarzenie, tak. Tutaj mamy nasze najważniejsze opcje. Musimy wybrać koder, koder. Wybieramy opcję wybierz koder, następnie wybieramy końcową opcję inne, tak. Jak widać, utworzyły nam się, utworzyły nam się takie opcje jak nazwa strumienia, U R L głównego serwera itp. itd. I te opcje są nam potrzebne do streamowania O B S-em, tak. A więc pierwsze co kopiujemy, nazwę strumienia, jest to pierwsza opcja. I wchodzimy w nasz program O B S, tak. I łatwo to sobie zapamiętać. Pierwszą opcję wklejamy w drugie okienko i tak to trzeba zrobić. Tak więc wklejamy pierwszą opcję do naszego kluczu streamu. Pyk. Następnie drugą opcję wklejamy w pierwsze okienko O B S, ja tak łatwo sobie to dlatego zapamiętuję. Tak więc U R L głównego serwera wklejamy w nasze pierwsze okieneczko. Ja to skasuję i wkleję nowe. I wybieramy OK, tak. Jak widać, live już jest skonfigurowany. Teraz w programie O B S dam sobie rozpocznij stream, aby pokazać Wam, jak to wszystko wygląda. Jak widać, w programie O B S rozpocząłem stream. Następnie w podglądzie YouTube'a również zobaczę, czy będzie nadawany mój pulpit. No jak widać, jest nadawany. Ja mam ściszone, ale słychać mnie ładnie, pięknie, tak więc w podglądzie streamu jak najbardziej jest wszystko ok. Program O B S połączył się z moim kontem YouTube i mogę już nadawać live'a na żywo. Dajemy zapisz.
Przechodzimy sobie do pokoju reżyserskiego, trudne słowo, i możemy rozpocząć już naszą transmisję. Tylko trzeba pamiętać, aby w programie była zaznaczona opcja rozpocznij streamowanie, następnie rozpoczynamy streamowanie, tudzież transmisję na naszym kanale YouTube. I to by było na tyle, tak, to by było na tyle z tych głębszych opcji. Jeśli byście mieli jakieś pytania dotyczące programu O B S, proszę pisać w komentarzach, postaram się na wszystkie odpowiedzieć. Tak więc ym, ja się z Wami żegnam, zapraszam Was do moich kolejnych poradników, do moich kolejnych Zagrajmy Wy. Do zobaczenia, cześć!